Dany jest trapez o podstawach długości A oraz B i wysokości H. Każdą z podstaw tego trapezu wydłużono o dwadzieścia pięć procent, a wysokość skrócono tak, że powstał nowy trapez o takim samym polu. Oblicz, o ile procent skrócono wysokość H trapezu. Rysunek chyba nie będzie konieczny. Zaczynamy od pola. No, akurat literki podstawa, podstawa i wysokość zgadzają się ze wzorem na pole trapezu, czyli pole to jest A plus B przez dwa i razy H. To jest ten trapez wyjściowy. Teraz co zrobiono z tymi podstawami? Każdą z podstaw wydłużono o dwadzieścia pięć procent. To znaczy, że nowa podstawa, nowa, to będzie sto dwadzieścia pięć procent z wielkości A, bo wydłużono o dwadzieścia pięć procent, czyli do stu procent dodajemy dwadzieścia pięć procent. Nowa podstawa druga B jeden, no tak samo została wydłużona o dwadzieścia pięć procent, czyli też będzie sto dwadzieścia pięć procent z wielkości B. Jeżeli pole trapezu, gdzie podstawy były A i B i H jest takie, natomiast teraz mamy trapez o podstawach A jeden i B jeden, natomiast nowa wysokość to nie będzie już H, to będzie wysokość H jeden, tylko właśnie nie wiemy, jak ona się będzie miała względem tej wysokości, która jest tutaj. Więc jeżeli napiszę teraz wzór na pole tego nowego trapezu, użyję tej samej literki. Dlaczego? Ponieważ podano, że pole tego nowego trapezu jest takie samo. Czyli jak tu było P, tak i tu będzie P. Nie będę oznaczał P jeden, bo te pola są równe. Nowa podstawa A jeden plus nowa podstawa B jeden przez dwa i razy nowa wysokość H jeden. Jeżeli wstawimy te wielkości, to będę miał tak. sto dwadzieścia pięć procent z A, to jest zamiast A jeden, zamiast B jeden wstawię plus sto dwadzieścia pięć procent z B, z wielkości B, przez dwa i razy H jeden. Co dalej z tym możemy zrobić? No tu jest sto dwadzieścia pięć procent i tu jest sto dwadzieścia pięć procent. Ja bym tych procentów nie zamieniał na liczbę, no ponieważ może nam się to przyda w procentach. Ja bym po prostu wyłączył sto dwadzieścia pięć procent przed nawias. Czyli pole tego trapezu to jest sto dwadzieścia pięć procent z A plus B przez dwa. Kreska ułamkowa działa jak nawias, czyli wyłączyliśmy z licznika sto dwadzieścia pięć procent razy H jeden. I teraz, jeżeli te pola są sobie równe, to znaczy, że to, co tutaj uzyskaliśmy w tym trapezie oryginalnym, musi być równe temu, co jest w tej części końcowej. Porównam te wielkości. Zacznę od tego. sto dwadzieścia pięć procent z A plus B przez dwa i razy H jeden, to jest to, ma być równe A plus B przez dwa i razy H. Porównaliśmy. Pola miały być takie same. Zauważmy, że po obu stronach jest taki sam wyraz, jako czynnik. A skoro jest taki sam czynnik, to podzielmy przez to. Dzielę przez A plus B przez dwa. Dzielę przez ten sam czynnik. Co zostanie? Na pewno po lewej stronie zostanie sto dwadzieścia pięć procent z H jeden, natomiast po prawej stronie zostanie sama wielkość H. No teraz mamy wyliczyć H jeden. No chyba jednak trzeba będzie te procenty, żeby łatwiejsze obliczenia. Zamienię jednak te procenty na liczbę. To jest sto dwadzieścia pięć setnych razy H jeden równa się H. Po skróceniu przez dwadzieścia pięć to jest pięć czwartych. pięć czwartych razy H jeden równa się H. I do czego dążymy? Zmierzamy do tego, jak ma się ta nowa wysokość względem tej wyjściowej, więc na pewno musimy wyliczyć H jeden. Żeby wyliczyć H jeden, muszę podzielić przez pięć czwartych. Ale podzielić przez ułamek oznacza pomnożyć przez jego odwrotność. Czyli H jeden to jest cztery piąte z wielkości H. I teraz dopiero zamienimy to na procenty. cztery piąte to jest osiem dziesiątych A w procentach osiemdziesiąt procent z wielkości H. Czyli ta nowa wysokość musi stanowić osiemdziesiąt procent z wielkości H. Ale pytanie brzmiało tak. Oblicz, o ile procent skrócono wysokość H. Skrócono o taką wielkość. sto procent odjąć osiemdziesiąt procent, czyli o dwadzieścia procent. Wysokość musiano skrócić o dwadzieścia procent, tak aby to pole pozostało bez zmian. Ten wynik kończy zadanie.